Mam na imię Anna. Jestem szczęśliwą kobietą, mamą trojga dzieci, w tym dwójki dorosłych. Jestem kobietą, która zajmuje się na co dzień nie tyle pracą zawodową, ale też troszczy się właśnie o swoją rodzinę, o dom, ale też tak naprawdę zajmuje się i, i interesuje się równouprawnieniem i partnerstwem w biznesie, partnerstwem kobiet i mężczyzn. To, co mnie również zajmuje, to rozwój osobisty. W kręgu moich zainteresowań jest mentoring, coaching, który w szczególności uważam służy rozwojowi kobiet w dzisiejszych czasach. Szczęście i oparcie dają mi moje dzieci, to jak się rozwijają, to jakie osiągają sukcesy i na studiach, i w szkole. Szczęście daje mi i zadowolenie moja pasja, którą jest muzyka filmowa, którą uwielbiam słuchać, uwielbiam koncerty, na które, których, które wyszukuję i, i uczestniczę w tych koncertach, w szczególności muzyki filmowej, ale nie tylko. W Grant Thornton jestem senior managerem, mam swój zespół, o który dbam, dbam o ich rozwój, dbam o portfel swoich klientów, pozyskuję tych klientów, co bardzo lubię. I co jest bardzo ważne, w Grant Thornton znalazłam się po szesnastu latach przerwy. Wróciłam tutaj, bo uważam, że tutaj warto wracać. Tutaj czuję się bardzo dobrze, tutaj czuję się jak w rodzinie. Mam zaufanie do ludzi, z którymi pracuję, mam zaufanie do swoich szefów, mam zaufanie do swoich pracowników. Lubię po prostu tutaj pracować, lubię swoją pracę, lubię o niej opowiadać, lubię uczyć ludzi i rozwijać się razem z nimi.